Witam cię, Piotrku, bardzo serdecznie.
Witam również bardzo serdecznie ciebie i wszystkich widzów. Jeszcze się tutaj, wiesz, poprawiam, żeby, wiesz, wstydu nie było. <laughs>
Piotrku, u ciebie ostatnio bardzo aktywny czas, bym powiedział. Dopiero co wróciłeś z Eurowizji, dodatkowo występy z panią Justyną cały czas.
To prawda.
Dzisiaj się widzimy na Gali Plejady. Jak ty sobie radzisz w tym aktywnym, bardzo bym powiedział aktywnym trybie życia, a przy okazji w takiej przerwie między Tańcem z Gwiazdami?
No, było bardzo dużo, rzeczywiście, dużo się działo, bardzo aktywnie. Nawet teraz, wczoraj też byłem na turnieju tańca konferencjerem, w sobotę miałem warsztaty w Warszawie, w piątek wyjazdowe, musiałem dojechać, jeszcze byliśmy w zeszłym tygodniu na dwóch koncertach z panią Justyną. Więc jest tego bardzo dużo, ale powiem ci, że to już jest teraz tak schodzi, już teraz jakoś jest tak trochę lżej, bo ten etap Tańc z Gwiazdami Eurowizja, to powiem ci szczerze, że był naprawdę hardcore. I teraz mogę ci nawet to już teraz powiedzieć po wszystkim, że to, co ja zrobiłem, to była niezła po prostu batalia z czasem, żeby to wszystko zgrać. I jak ja się na to zgadzałem, to wszyscy moi znajomi mówili, że ja po prostu zwariowałem, bo ja się godzę na dwa projekty, które się wykluczają w czasie.
Tak.
Ale ja po prostu mówię, słuchaj, no skoro los mi to zesłał, mówię, to idę w to i zobaczymy, co będzie. No i słuchaj, tak się udało, że wszystko się jakoś pogodziło, a no było takie ryzyko, że nie uda mi się tego zrobić i musiałbym wtedy na przykład to swoje miejsce komuś oddać na Eurowizji, tak?
No tak.
Ale mówię, niech los decyduje, idę po prostu w to, co życie daje, do przodu, a potem będę się martwił. Ja to zawsze z taką osobą właśnie idę i potem się zmartwię, jak będzie problem.
Ale gdzieś tam już w głowie pojawiały się myśli, kto by mógł pojechać. No bo domyślam się, że to też jest wyzwanie, żeby polecić w pewien sposób daną osobę, żeby zatańczyła z panią Justyną, bo jednak jest, bym powiedział, pewne parcie na ciebie, że ty nie dasz rady wystąpić. Co w tej sytuacji trzeba tutaj znaleźć zastępstwo, które dociągnie temu wszystkiemu.
Tak, miałem kolegę, taki backup, który był od początku gotowy, że w razie czego, gdyby coś się stało, gdyby moje plany po prostu nie pozwoliły, to on wtedy by przejął po prostu to miejsce w Bazylei moje, ale no tak się udało, że wszystko się, że los się po prostu do mnie uśmiechnął.
Na szczęście nikt nie musiał.
No czasami jest tak, że życie musi troszeczkę dać ci tą szansę i mega się cieszę, że tak się stało, bo pewnie potem bym płakał w poduszkę. <laughs> Pewnie tak, ale z drugiej strony już sobie myślałem, wiesz, nie można mieć wszystkiego od życia, więc jak coś się nie uda, to też się nie stanie, ale jeżeli idzie do przodu, no to próbuję to łapać, co się da.
Pewnie tak.
Teraz mam troszkę wytchnienia, może jakieś wakacje jeszcze w lipcu złapię, już tak mam jakąś tam taką próbę, coś tam przeglądam, patrzę, ale jeszcze jakichś konkretów nie znalazłem.
No, jeszcze masz powiedzmy trochę czasu przed jesienną edycją Tańca z Gwiazdami, na której pojawisz się. No właśnie, tutaj wielki znak zapytania.
Tak, to właśnie jest wielki znak zapytania i pomidor.
Ale czy byś chciał?
<laughs> Wiesz co, pewnie, żebym chciał. Bardzo fajnie wspominam ten tą moją udział w tej pierwszej mojej edycji. Naprawdę wyjątkowy czas. Super była też ekipa. Nie wiem, czy tak jest zawsze, ale chociaż tak podkreślali wszyscy, że jest naprawdę wyjątkowo, że takie było wsparcie, dużo, dużo dawaliśmy sobie dobrej energii, dużo się bawiliśmy, śmialiśmy się po tym wszystkim, także naprawdę zabawa była fajna. I no myślę, że z ciekawością bym przystąpił do tej nowej edycji, ale to też zależy od zestawienia par, od gwiazd. Wiem, że produkcja nam naprawdę bardzo dokładnie dobiera te pary i stara się, żeby jakby to fajnie zadziałało i żeby też była fajna energia między ludźmi, więc nie zawsze to jest złośliwość produkcji, że kogoś po prostu nie ma, tylko no, wszyscy nie są w stanie się znaleźć i czasami to są kwestie też jakieś, myślę, fizyczne, typu wzrost, jakiś tam wygląd, żeby też wizualnie taka para była zgrana.
Ale powiem ci, że chodzą plotki, oczywiście to nie są jeszcze potwierdzone informacje, dlatego jestem ciekawy, jakie jest twoje zdanie w tej kwestii, że podobno w tej edycji ma się pojawić ponownie para jednopłciowa, tym razem kobieca. Para jednopłciowa już była w wykonaniu Jacka Jelonka i Michała Danilczuka. No właśnie, jaki ty masz stosunek i zdanie do tego, żeby jednak pojawiła się para jednopłciowa w przypadku kobiet? Bo wydaje się, że to jest gigantyczne wyzwanie w przypadku tutaj możliwe, że tancerki.
Może jest to jakieś wielkie wyzwanie dla kogoś, nie wiem. Ja uważam, że taniec jest dla wszystkich i naprawdę jakiegoś szoku nie przeżywam z tego powodu, że zatańczą dwie dziewczyny, kochani, wow, po prostu szaleństwo. Myślę, że fajnie, no ja nie wiem, czy tak będzie, bo to są jakieś tam plotki, ja nie słyszałem tego potwierdzonego, ale myślę, że każda różnorodność w takim programie jest potrzebna i jednak dążymy chyba do tego, żeby pokazywać, że taniec jest dla wszystkich, tak? Że każdy może tańczyć, w różnym zestawieniu możemy tańczyć, w różnym wieku. Czasami fajnie też, że pary są tak dobierane, że jest duża różnica na przykład wieku między tancerzem gwiazdą i to też pokazuje, że jest to jakby możliwe, że ludzie w różnym wieku też mogą się dogadywać, fajną energię tworzyć. Więc tutaj myślę, że wszelka różnorodność jest na plus, tak? No taniec jest dla wszystkich, jest sztuką i nie ma co to dzielić tego na płeć, na wiek, czy jakieś tam inne jeszcze preferencje.
Dokładnie. Zastanawiam się, jakie przed tobą wyzwania zawodowe też stoją, bo skończyłeś, powiedzmy, że skończyłeś pewien etap związany z przygotowaniami, z tą całą Eurowizją, z tym, bym powiedział, zamieszaniem związanym z Eurowizją. Dodatkowo tutaj wchodzą też, wiadomo, koncerty z panią Justyną, możliwe taniec z gwiazdami. Co prócz tego jeszcze się dzieje w twoim życiu zawodowym?
No, ja też uczę tańca i mam też swoich podopiecznych, takich stałych uczniów, którym staram się jeszcze pomiędzy ten czas poświęcać. Przygotowuję ich też na turnieje taneczne. Teraz na przykład w najbliższy weekend jadę do Madrytu właśnie z moją podopieczną, gdzie będzie startować właśnie w zawodach tanecznych. W lipcu też mamy w Lizbonie jeszcze jeden turniej, więc pomiędzy muszę jakby to wpasowywać. Mam też swoje grupy taneczne, które też chciałbym zadbać o nie, no bo są to tacy ludzie, którzy już są od lat ze mną. Organizuję kempy taneczne, na przykład Na początku roku byłem w Meksyku, właśnie byliśmy z naszą grupą. Na koniec roku jeszcze na Dominikanę planujemy wyjazd, także już też mam to zaklepane w międzyczasie, jak już te koncerty, no dzieje się, naprawdę jest dużo, ale ja tego tak nie traktuję jako pracę. Ja po prostu lubię ludzi, lubię z nimi spędzać czas, taniec jest jakąś taką formą też rozrywki. To, co może jest trudne w tej pracy, to, że cały czas musisz być w takiej pozytywnej energii. To nie jakby, że ja jestem w jakiejś negatywnej, ale wiesz, o co chodzi, że cały czas jednak to jest praca w usługach polega na tym, że dajesz energię, tak? I ludzie troszeczkę jakby czerpią z nią. I to jest super, że możesz to robić. Ja się cieszę, że gdzieś tam mam taki dar, że jakby umiem z siebie troszkę tej energii wydobyć, ale faktycznie mam takie też kryzysy jak każdy człowiek. No a oprócz tego jeszcze też mam dużo zaproszeń na takie warsztaty w różnych miastach w Polsce, na co też staram się jakby zgadzać i w miarę możliwości jeździć, bo znowu poznaję nowych ludzi, jest fajna energia i ta energia tak zakręca, nie? Oni mi trochę dadzą, ja ją tu przywiozę, dam innym, potem tak sobie wszyscy dajemy trochę tej energii i gdzieś ta fajna, pozytywna energia krąży po tym świecie tanecznym.
No bo wydaje się tak naprawdę, że to jest cały czas taniec, cały czas, cały czas, cały czas. Czy w pewnych momentach bywa to dla ciebie wyczerpujące pod względem nie tylko fizycznym, ale bardziej też psychicznym, bo jednak praca, tak jak mówisz, to nie do końca jest praca, bo bardziej też hobby, przyjemność z tego, ale no jednak cały czas w głowie jest ten taniec, te choreografie, przygotowanie uczniów, czy taniec z gwiazdami, czy tutaj występ, czy cokolwiek, cały czas jest ten taniec. Czy to nie jest wyczerpujące dla ciebie?
Wiesz co, na szczęście taniec jest bardzo różnorodny, więc tak jak na przykład ta przygoda eurowizyjna, czy z panią Justyną, no to tak jak widzieliście, tam jest ten słynny taniec na szpilkach, który po prostu zalał cały internet w pewnym momencie <laughs> i o dziwo bardzo wielka była fascynacja tą sytuacją, ale wiesz, to jest zupełnie inny taniec, więc ja też jakby uczę się nowych rzeczy, też rozwijam swoje ciało. I te wszystkie projekty wymagają od ciebie czegoś innego. Jakby taniec jest takim wspólnym mianownikiem tego wszystkiego, ale okoliczności są różne, ludzie są różni, sytuacje są różne i to mi daje troszeczkę takiej odskoczni. Tu jest coś, tu jest coś, więc staram się tak jakby brać te rzeczy, które są dookoła i które są inne, żeby właśnie się nie znudzić, czy nie mieć takiego wypalenia. Chociaż oczywiście tam miewałem też różne jakieś takie spadki energetyczne, ale myślę, że wtedy trzeba po prostu odpocząć, zrobić sobie jakiś krótki reset i to wraca, bo jak naprawdę coś kochasz i masz jakąś taką pasję do tego, to myślę, że tak łatwo się nie wyczerpie ta energia, nie? Ona jest, wiesz. Póki jeszcze nie jestem na emeryturze, słuchaj, to sobie potańczę, bo ten zawód tancerza też nie jest taki długi, więc myślę, że trzeba czerpać tyle, ile się da, ile też odpukać zdrowie pozwala, bo no jest to bardzo kontuzjogenny sport i w ogóle rodzaj pracy. Też pracujemy swoim ciałem, więc trzeba jakby je szanować, dbać o nie i cieszyć się z każdego czasu, kiedy możesz po prostu to robić i wtedy jakoś odechciewa się narzekać. <laughs>
Piotrek, ja ci bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę, oby tej siły było dużo, dużo jeszcze więcej. No i co? I mamy nadzieję, że widzowie pewnie też mają nadzieję, że zobaczymy cię w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami.
No nie wiem, kochani, to <laughs> może coś zrobimy w tym, nie wiem, jakąś petycję musimy stworzyć. <laughs> Podlinkuję tam w internecie. Zobaczymy, no jak się los potoczy. Co nie będzie, to będzie fajnie, ale jestem pozytywnie nastawiony, na pewno nie będę się nudzić tak czy siak. I dziękuję ci bardzo za spotkanie.
Dzięki bardzo. Witam cię, Wojtek, bardzo serdecznie.
Witam również bardzo serdecznie.
Widzimy się na Gali Plejady. I zacznijmy w ogóle od samego początku, bo widzowie mogli cię poznać bliżej, odbiorcy twoi dzięki programowi Taniec z Gwiazdami. No właśnie, jak ty wspominasz ten swój pierwszy udział w twojej pierwszej edycji Tańca z Gwiazdami?
Nie no, super wspominam tak naprawdę ten pierwszy udział, Boże, swoją pierwszą edycję w Tańcu z Gwiazdami. Uważam, że no, partnerka, jaka mi się trafiła, czyli Julka, to była najlepsza chyba możliwa opcja, jaka była.
A czy było to dla ciebie związane, wyzwanie związane z tym, że chociażby były kamery, że był to program na żywo, z czym wcześniej nie miałeś aż tak do czynienia?
Tak, to było dla mnie duże wyzwanie. Nawet ja troszeczkę poszedłem do tego programu, żeby się tak jakby challenge'ować, bo wtedy jeszcze kontynuowałem karierę taką zawodową i chciałem wyjść ze strefy własnego komfortu, bo często spalałem się na turniejach i mówię, a dobra, pójdę do Tańca z Gwiazdami, challenge'uję się, może tam się bardziej otworzę i to dalej pójdzie też w mojej karierze zawodowej.
Wiele osób na pewno zastanawia się, czy zobaczymy cię w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, która już na jesień.
No to muszą się jeszcze dalej zastanawiać, bo się dowiedzą dopiero jesienią. <laughs>
A czy ty byś chciał się pojawić?
Ja bym chciał się pojawić.
Czyli jest to taki element, który... No właśnie, czy to już jest ten element twojego życia, który jest taki trochę nieodłączny, że tak naprawdę Taniec z Gwiazdami w przypadku, kiedy bierzesz udział w dwóch edycjach w ciągu roku, to jest 10 miesięcy twojego życia.
Mhm.
Więc tak naprawdę bardzo duża część, no 8, duża część twojego roku.
No 8 miesięcy nawet, 8 miesięcy, tak. Tak, to prawda, ale ten program uważam, że jest niesamowity i strasznie uzależnia. To jest po prostu wieczny rollercoaster emocjonalny, ciężkie treningi, straszna taka haruwa, pot, krew, łzy. W niedzielę jest ten live, gdzie też jest milion emocji, przez euforię, przez strach. Później znowu euforia, bo nie odpadłeś, albo <laughs> smutek trochę, bo odpadłeś. Więc ciągle coś się dzieje i człowieka to potrafi uzależnić. Uważam, że naprawdę ten program jest wspaniały i to, że ludzie mówią, że on jest o emocjach, to jest to totalnie prawda.
W tym roku chodzą takie plotki, że pojawi się para jednopłciowa, tym razem kobieca. No właśnie, co to ty myślisz? Czy to jest dobry pomysł, bo jednak kilka edycji temu, jeżeli kojarzę dwie lub trzy, była para męska w przypadku Michała Danilczuka i Jacka Jelonka.
Co ty sądzisz w ogóle o parach jednopłciowych w Tańcu z Gwiazdami, a w tym przypadku parze kobiet?
Kurczę, uważam, że jest to fajny pomysł. Taniec z gwiazdami też się rozwija, tak? A to poszerza jakieś inne horyzonty, otwiera ludzi na jakieś inne doznania, emocje, więc uważam, że jak najbardziej jest ten pomysł bardzo fajny.
A z twojej perspektywy profesjonalnego tancerza, czy to jest wyzwanie, żeby przygotować, gdybyś ty na przykład miał zatańczyć w Tańcu z Gwiazdami z partnerem, dokładnie, to musisz w pewien sposób też przygotować odpowiednio choreografię, żeby nikogo nie dyskryminować, nie był w tej tak zwanej roli kobiecej w tańcu.
Z partnerem? Tak. Tak. Uważam, że jest to mega trudne pod względem choreograficznym, bo wiadomo, że technika i tego typu rzeczy są takie same dla kobiety i dla mężczyzny, ale pod względem choreograficznym uważam, że jest to duże wyzwanie i nie wiem, czy ja bym w ogóle był w stanie podołać czemuś takiemu, bo to trzeba naprawdę mieć fajny zmysł, żeby to wszystko fajnie wyglądało, bo to wszystko u nas jest zrobione w tańcu na zasadzie man and woman, więc ma być, zresztą jest taki ten stereotyp w tym tańcu, że ten facet ma być macho, ta kobieta ma też być mega kobieca, a tutaj nagle musimy trochę przełamać te konwenanse i to jakoś dopasować, że do nowej pary, tak?
Jak to z twojej perspektywy? No właśnie, jeżeli pojawisz się w tej edycji Tańca z Gwiazdami, z kim byś chciał zatańczyć? Bo miałeś już okazję współpracować z influencerką, z dziennikarką. Wiemy bardzo dobrze, że tutaj w tegorocznej edycji, w zeszłej edycji świetnie poradziła sobie para aktorów, czyli Agnieszka Kaczorowska z Filipem Gurłaczem.
Mhm.
Z kim ty byś chciał spróbować swoich sił na parkiecie?
Kurczę, tak naprawdę z kim mi da produkcja, ale aczkolwiek chętnie bym spróbował też z jakąś aktorką zatańczyć, albo nie wiem, tak naprawdę jest mi to obojętnie. Ważne, żeby miała ochotę trenować i żeby była fajna atmosfera na treningu.
A jest konkretne nazwisko, które ci się pojawia w głowie?
Nie, nie mam, nie mam. Ja ogólnie za bardzo nie kojarzę ludzi z polskiego show-biznesu.
Witam cię, Michał, bardzo serdecznie.
Cześć, cześć.
Widzimy się dzisiaj na gali Plejady, ale nie mogę tutaj pominąć tematu Tańca z Gwiazdami, bo jest to temat, który wszystkich <laughs> zawsze grzeje.
Mhm. Mhm.
No właśnie, pierwsze kluczowe pytanie, czy pojawisz się w kolejnej edycji?
Wiesz co, no tego sam jeszcze nie wiem. Powiem szczerze, że czekam na jakąś informację od produkcji. No już tuż, tuż z tego co wiem są nagrania, niektórzy już umowy mają podpisane. No ja jeszcze czekam. Nie ukrywam, że bardzo bym chciał, ale też mam poczucie, że ja już zrobiłem wszystko, co się dało. Pokazałem, że potrafię doprowadzić gwiazdę i do finału, i że jestem zaangażowany i wydaje mi się, że dużo ludzi gdzieś tam obserwuje mnie i wspiera i dopinguje. Więc po prostu, no co, czekam na spokojnie, odpuszczam już, nie puszuję. I tańczyłem i w openingach, i tańczyłem jako uczestnik uczący gwiazdę, więc po prostu no już głową muru nie przebiję. Także tutaj wszystko w rękach produkcji. Może ludzi, nie może trzeba jakiś apel zrobić, Michał Kassin do Tańca z Gwiazdami. No ale też wydaje mi się, że jak nie udało mi się być w tej wiosennej edycji, to też ludzie jakby bardzo dużo komentowali i wspominali o mnie, że i dopominali się, żebym był w tej edycji.
W jakiejś kolejnej. Więc no zobaczymy. Ja afirmuję, po prostu trzymam kciuki, bo uwielbiam ten format po prostu. Lubię, kocham tańczyć, kocham uczyć innych i wydaje mi się, że fajnie się też odnajduję w tym formacie, jakim jest Taniec z Gwiazdami, no więc bardzo bym chciał.
Ale słuchaj, powiedziałeś, że wszystko już zrobiłeś w tym programie. Takie słowa też padły od jednej z tancerek, od Agnieszki Kaczorowskiej, która ponownie jest w tym programie.
Mhm.
Także jednak da się wrócić i zrobić coś nowego, coś świeżego, coś kompletnie innego.
Tak, no czy ja miałem na myśli, że zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby być w kolejnej edycji, ale wiadomo, że no przecież dużo celów jeszcze przede mną. Nie wygrałem Kryształowej Kuli koniec końców, tak, miałem drugie miejsce z Roxy, więc jeszcze no wszystko przede mną, jest o czym marzyć. <laughs>
Tegoroczna edycja wydaje się, że będzie wyjątkowa, bo powracają pary jednopłciowe, a mianowicie jedna para.
Mhm.
Tym razem kobiety mają to być.
Wow.
Wcześniej był to Jacek Jelonek z Michałem Danilczukiem.
Mhm.
Tym razem postawiono na kobiety. No właśnie, czy ty byłeś zaskoczony, czy w ogóle wiedziałeś o tym i co w ogóle o tym myślisz?
Powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo nie słyszałem jeszcze o tym, żeby w tej edycji miały tańczyć właśnie dwie kobiety. Widziałem edycję, gdzie tańczyło dwóch facetów i uważam, że wyszło to bardzo fajnie, bardzo ze smakiem. Po prostu wykorzystali swoje atrybuty, jakim była ta właśnie siła. Byli oboje wysportowani, więc było dużo jakichś akrobacji, takich popisowych elementów i myślę, że po prostu pokazali, że dwóch facetów może fajnie tańczyć i to po prostu wyglądało trochę jak taka zabawa na parkiecie. Absolutnie nie było tam żadnych podtekstów jakichś, nie wiem, seksualnych, więc po prostu wydaje mi się, że zrobili to bardzo dobrze, więc czemu by i dwie kobiety nie miały tego dobrze zrobić? Widziałem w amerykańskiej edycji, chyba w amerykańskiej właśnie występ dwóch kobiet i bardzo fajnie to wyszło. Ale jestem ciekawy w ogóle, kto to będzie i kto będzie też tancerką. To na pewno jest też wyzwanie, no bo wiadomo, że taniec towarzyski troszkę jest tak skonstruowany, żeby to jednak tańczył facet i kobieta. I kroki są tak dopasowane, ale wiesz co, no nie wiem, wydaje mi się, że wszystko da się zrobić po prostu, nie? Więc to może być naprawdę ciekawe show i na pewno wielu przyciągnie przed telewizor, żeby w ogóle to zobaczyć. Super, wow.
To prawda i to będzie bardzo ciekawe, kto z kim zatańczy, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
A co w przypadku ciebie, gdybyś ty wrócił potencjalnie, pojawisz się w edycji, z kim byś chciał zatańczyć?
Mhm.
Czy masz takie, bym powiedział, jakieś swoje wyobrażenia w głowie gwiazdy, z którą wiesz, żebyś sobie świetnie poradził i to jest, bym powiedział, taki cel?
Mhm. Wiesz co, z kim bym chciał zatańczyć? W ogóle moim takim marzeniem jest zatańczyć kiedyś z Anną Lewandowską. Ja myślę, że ona w ogóle też super tańczy, bo ona trenuje i bachatę, i w ogóle inne style. Ale no, to by było coś fajnego. Wiem, że też Monika Kociołek bardzo fajnie tańczy, influencerka. Więc polecam Monikę <laughs> do Tańca z Gwiazdami, polecam jako moją partnerkę.
Kurczę, wiesz co, jest wiele takich gwiazd, które naprawdę świetnie realizują się na scenie, bo to wiadomo, nie mogą być tancerze i tancerki. Ale no, nie wiem, bardzo fajnie się, no, na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że bardzo fajnie tańczy się z wokalistką i z aktorką. No ale właśnie nie tańczyłem jeszcze z influencerką w programie, więc bym też chciał spróbować. Zobaczyć też, jak to jest zatańczyć z kimś w ogóle z innej dziedziny, no bo wiadomo, że wokalistki dużo też tańczą na scenie, mają już jakieś tam pewne doświadczenie, ale ciekawie byłoby dla mnie spróbować też właśnie z kimś z innej branży.
Michał, ja mam taką nadzieję, że uda ci się zatańczyć jeszcze z kimś z innej branży i bardzo serdecznie dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki bardzo.